Witajcie, kochani. Wielki Czwartek. Rozpoczyna się święte Triduum Paschalne. Tutaj też rozpoczynają się 24 godziny, które medytowaliśmy, w które wchodziliśmy, w których jesteśmy. Jak ufam gorąco, będziemy. I musimy być, i powinniśmy być. Dlaczego? Już każdy, mam nadzieję, wie, odkrył, że 24 godziny męki to nie książka, to nie nabożeństwo, to nie droga krzyżowa, ale to człowieczeństwo i bóstwo Chrystusa, które nas prowadzi w swojej aktualności cierpienia, uniżania się i zmartwychwstawania, w swoim miłowaniu nas. Święte Triduum Paschalne. Dziś dzień wieczerzy. Mniej mnie, <clears throat> więcej słów Jezusa i Luizy. Trzy części. Ale o mój Jezu, wydaje się, że Twoja miłość nie ma chwili wytchnienia. Widzę, że pozwalasz swoim ukochanym uczniom ponownie usiąść. Bierzesz miednicę z wodą, obwiązujesz się białą chustą i upadasz do stóp apostołów z gestem takiej pokory, że przyciągasz uwagę całego nieba i wprawiasz je w zachwyt. Sami apostołowie zastygają niemal w bezruchu, widząc Cię upokorzonego u swoich stóp. Ale powiedz mi, miłości moja, co zamierzasz, czego się domagasz tym aktem takiej pokory? I uwaga na to zdanie. Pokory nigdy dotąd niespotykanej i jakiej nigdy się już nie zobaczy. Kiedy dziś pójdziemy, kto będzie taką miał możliwość? Ja niestety dzisiaj nie, w tym roku nie, ponieważ pracuję. Tam będę ją przeżywał. Kiedy pójdziemy więc na wieczerzę mszy pańskiej, wieczorem do naszego parafialnego kościoła, do naszych parafialnych kościołów, Miejmy ten obraz przed sobą. Miejmy nie obraz, ale Chrystusa, który upada. Kapłani będą myć stopy wybranych osób. Miejmy tego Jezusa, który upada przede mną, klęka przede mną, pochyla się do moich stóp, do moich stóp, by je obmyć i ucałować. Oddajmy głos Jezusowi, dlaczego tak czyni, co chce tym gestem uczynić na dzisiejszej Eucharystii, w tej wieczerzy. Co czynił tam, co czyni, co się uobecnia tutaj pod osłoną znaków sakramentalnych. Ach, córko moja, pragnę wszystkich dusz. Upadając do ich stóp jak ubogi żebrak, proszę je i naprzykrzam się im. Płacząc, zastawiam na nie pułapki miłości, aby je zdobyć. Upokarzając się u ich stóp z tą miednicą wody zmieszanej z moimi łzami, chcę je oczyścić z wszelkich niedoskonałości i przygotować na przyjęcie mnie w sakramencie Eucharystii. Pomyślmy. I za chwilę zdania niezwykłej mocy, niezwykłej wagi. Tak bardzo leży mi na sercu ten akt przyjęcia mnie w Eucharystii, że nie chcę powierzyć tego zadania aniołom, ani mojej drogiej mamie, ale sam chcę oczyścić nawet ich najgłębsze zakamarki, ażeby przygotować je na przyjęcie owocu Przenajświętszego Sakramentu. A w apostołach zamierzałem przygotować wszystkie dusze, Ciebie i mnie. Zamierzam zadośćuczynić za wszelkie święte uczynki i za udzielanie sakramentów, gdy jedne i drugie czynione są w duchu pychy, zwłaszcza przez kapłanów, oraz za uczynki pozbawione Ducha Bożego i bezinteresowności. Ach, jak wiele dobrych uczynków dociera do mnie bardziej, aby mnie znieważyć, niż oddać mi cześć. Bardziej, aby sprawić mi przykrość, niż radość. Bardziej, aby przynieść mi śmierć, niż dać mi życie. Są to zniewagi, które najbardziej mnie zasmucają.
Ach, tak, córko moja, wyliczaj wszystkie najgłębsze zniewagi, które mi wyrządzają, i daj mi zadośćuczynienie moimi własnymi zadośćuczynieniami. Przynieś pocieszenie mojemu rozgoryczonemu sercu. Tyle Pan Jezus. Co czyni Pan? Oczyszcza moją duszę, oczyszcza mnie na przyjęcie tego sakramentu miłości. O niepojęte. I ból serca Jezusowego z powodu naszych dobrych czynów, naszego sposobu przyjmowania udziału, czynienia dobra, naszego sposobu miłowania, który okazuje się tak niedoskonałym, bo szukającym swojej własnej chwały, swojego dobrostanu, swojej korzyści. Ubieramy się w Boga, by błyszczeć Nim przed innymi. Robimy coś dobrego dla chwały naszego imienia. Nie ma w tym bezinteresowności, nie ma w tym czystości. Jezus to widzi. Jezus to widzi. Jezusa to boli. W moim sercu Cię, Jezu, boli. To jest ta prawdziwa nieczystość serca. Bierzmy z tej dzisiejszej Eucharystii, uczestniczmy z Nim, obmywając nasze własne serce z tej pychy, buty, dumy, szukania swego i serca innych, Jego miłością, Jego łzami z wodą zmieszanymi. Obmywajmy stopy sobie nawzajem. Tyle części pierwszej. Pochodźmy z tym tekstem. Część druga tego misterium. Dajmy głos Luizie. O moja cierpiąca dobroci, czynię Twoje życie moim własnym i razem z Tobą zamierzam Ci zadośćuczynić za wszystkie te zniewagi. Chcę wejść do najgłębszych zakamarków Twojego boskiego serca i zadośćuczynić Twoim własnym sercem za najgłębsze i najbardziej skryte zniewagi, których doznajesz od swoich najukochańszych.
Pragnę, mój Jezu, naśladować Cię we wszystkim. Razem z Tobą chcę obejść wszystkie dusze, które mają Cię przyjąć w Eucharystii. Razem z Tobą pragnę wkroczyć do ich serc. Kładę moje ręce razem z Twoimi, aby oczyścić te dusze. Och Jezu, tymi Twoimi łzami i wodą, którymi obmywałeś stopy apostołów, oczyśćmy dusze mające Cię przyjąć, oczyśćmy ich serca, rozpalmy je i strzepmy z nich kurz, którym są zabrudzone. Tak więc, gdy będą Cię przyjmować, będziesz mógł znaleźć w nich swoje zadowolenie zamiast goryczy. Ale moja czuła dobroci, gdy cały jesteś pochłonięty myciem stóp apostołów, spoglądam na Ciebie i widzę inny ból, przeszywający Twoje przenajświętsze serce. Ci apostołowie reprezentują wszystkie przyszłe dzieci Kościoła, a każdy z nich szereg każdej z Twojej boleści. Jeden słabość, inny oszustwa, jeszcze inny hipokryzję, inny przesadną miłość do korzyści. Święty Piotr brak wytrwania w postanowieniach i wszystkie przewinienia przywódców Kościoła. Święty Jan zniewagi, których doznajesz od swoich najwierniejszych. Judasz wszystkich odstępców z całym szeregiem ogromnego zła, jakie oni czynią. Mowa o apostołach, mowa o mnie. A ja? Jaka słabość jest obmywana przez Jezusa we mnie? Jaka niedoskonałość, jaka postawa, jaki grzech, jaka wyniosłość, jaki chłód, jaka letność, jaka niestałość. Co obmywasz we mnie, Jezu, tego wieczora? Ach, Twoje serce przytłoczone jest bólem i miłością, tak że nie mogąc tego wytrzymać, zatrzymujesz się u stóp każdego z apostołów i wybuchasz płaczem. Modlisz się i wynagradzasz każde z tych przewinień oraz wypraszasz dla wszystkich odpowiednie lekarstwo. Jezu mój, ja również się do Ciebie przyłączam. Czynię moimi Twoje modlitwy, Twoje zadośćuczynienia oraz Twoje lekarstwa stosowane dla każdej z dusz. Chcę zmieszać moje łzy z Twoimi, abyś nigdy nie był sam, ale zawsze miał mnie przy sobie do dzielenia Twoich boleści.
Odsłania się głębia Eucharystii każdej, nie tylko dzisiejszej. Tak, damy kapłanom kwiaty, podziękujemy za kapłaństwo. To piękne, to ważne. Ale czy tylko do tego ma sprowadzić się dzisiejsza Eucharystia i każda następna? Czy tylko to pięknie wysprzątane domy, posiłki, święta paschalne? Czy to tylko to? Zobacz, ile tu się dzieje. Zobacz, ile się powinno dziać. Zobacz, jaki tu dynamizm. Jak tu miłość na kolanach służy każdej duszy. Ze łzami obmywając stopy, przygotowując serca. Zobacz, jak Luiza pięknie odczytała zamysł serca. Abyś nigdy nie był sam, ale zawsze miał mnie przy sobie do dzielenia Twoich boleści. Pomyśl o każdej następnej mszy, gdzie chcesz być, jaki chcesz być. Czy chcesz być naprawdę z Jezusem? Czy chcę być naprawdę, Panie, z Tobą i czynić to samo, co czynisz Ty na każdej mszy świętej? Tym misterium Twojego uniżenia, jakiego nigdy nie było widać i nie będzie już. Jezus na kolanach, na kolanach, płaczący, obmywający stopy człowiekowi, Bóg, człowiek, uniżony jak żebrak, jak niewolnik, obmywający stopy. Oto msza, jeden z jej wymiarów. Czy można być, uczestniczyć w takiej mszy jako widz? Nigdy więcej. I ostatnia część, trzecia odsłony tego misterium umywania nóg. Jednego zaledwie z wymiarów mszy świętej. Kiedy Jan Paweł II mówił o Eucharystii, takie słowa mniej więcej wypowiedział: kiedy chcemy mówić o tajemnicy Eucharystii, zawsze zatrzymujemy się niejako na progu. Tak, to prawda. Tak wiele dzieje się w Eucharystii. A my tak mało ją cenimy, wciąż tak mało ją cenimy.
Myślę, że dla nas już przynajmniej nie potrzeba jest tych flag, tej muzyki, tej całej oprawy. Dobrze, są dusze, które są na tym etapie, że być może tego jeszcze potrzebują. Ale każda msza jest jedną mszą. Czy w bogatej katedrze świętego Piotra, czy w ubogim kościółku skromnym, czy w naszych parafiach, codziennie celebrowana jest msza święta. Może wy nie zdajecie sobie sprawy, jak uprzywilejowana jest Polska. Ja trochę się szwendałem po różnych miejscach. Kiedy mieszkałem w Niemczech, u sąsiadów, to żeby uczestniczyć codziennie w Eucharystii, musieliśmy codziennie jeździć do innego miejsca, bo nie było miejsca parafii, w której celebrowana jest codziennie msza święta. Mówię o miejscu, gdzie mieszkaliśmy, blisko Stuttgartu. <clears throat> W Ludwigsburgu, mieście bardzo dużym, wielkości Pabianic. <laughs> Więc nieraz jeździliśmy kilkanaście kilometrów, a następnego dnia kilkadziesiąt, żeby móc codziennie uczestniczyć w mszy. To tu Europa. A dalej zamilknę w tym momencie. Trzecia część. Bolesna, bardzo bolesna. Moja słodka miłości, gdy myjesz dalej stopy apostołu, widzę, że jesteś już przy stopach Judasza. Czuję twój ciężki oddech. Widzę, że nie tylko płaczesz, lecz także szlochasz. I gdy myjesz te stopy, całujesz je, przytulasz do swojego serca. O niepojęta miłości. A nie mogąc wydobyć głosu, ponieważ jest zduszony płaczem, spoglądasz na niego opuchniętymi od łez oczami i mówisz do niego sercem. Synu mój, och, błagam cię głosem moich łez, nie idź do piekła.
Daj mi swoją duszę, o którą Cię proszę, upadając do Twoich stóp. Powiedz mi, czego chcesz, czego żądasz. Oddam Ci wszystko, abyś tylko nie poszedł na zatracenie. Och, oszczędź tej boleści mnie, Twojemu Bogu. I ponownie przytulasz te stopy do swojego serca, ale gdy widzisz zatwardziałość Judasza, twoje serce jest jakby przyparte do muru. Twoje serce się dusi i jesteś bliski omdlenia. Serce moje i życie moje, pozwól, że Cię podtrzymam w moich ramionach. Rozumiem, że są to Twoje miłosne sztuczki, które stosujesz wobec każdego zatwardziałego grzesznika. Och, serce moje, gdy Ci współczuję i wynagradzam zniewagi, których doznajesz od dusz zatwardziałych i niechcących się nawrócić, proszę Cię, okrążmy razem ziemię, gdziekolwiek są zatwardziali grzesznicy. Dajmy im Twoje łzy, aby ich zmiękczyć, Twoje pocałunki i Twoje uściski miłości, aby ich do Ciebie przywiązać, a wtedy nie będą mogli uciec. W ten sposób będziesz pocieszony w bólu po stracie Judasza. Na jedno tylko pragnę zwrócić uwagę tutaj, bo jak zwykle wątków jest mnóstwo, cała głębia, ale na jeden szczegół. A nie mogąc wydobyć głosu, ponieważ jest zduszony płaczem, spoglądasz na niego opuchniętymi od łez oczami i mówisz do niego sercem. Istnieje mowa sercem. Myślę, że wy też to już znacie. W tysiącach sytuacji nie da się nic powiedzieć. Jesteś tak ściśnięty, jesteś tak przejęty, jesteś tak związany. Twoje serce się tak wyrywa, krzyczy. Twoje człowieczeństwo jest tak rozpalone, że blokuje twój język, twoją mowę. Jesteś tak uderzony. Wtedy jest ta modlitwa serca, ta mowa serca, ten krzyk serca. On nie jest desperacyjny. On jest ciągłym wołaniem. To krzyk matek do dzieci, które się pogubiły. Wróć. To krzyk ojców. Zatrzymaj się. I tak dalej, i tak dalej. Kiedy człowieczeństwo już jest tak uderzone, że nie może mówić. Serce, serce woła, serce krzyczy, serce mówi. Ale ten krzyk nie jest rozpaczą, nie jest desperacją, jest modlitwą prośby, modlitwą nieustannego wołania. Przytoczę jeszcze raz te słowa. Synu mój, mowy serca, synu mój, och, błagam Cię głosem moich łez, nie idź do piekła. Daj mi swoją duszę, o którą Cię proszę, upadając do Twoich stóp. Powiedz mi, czego chcesz, czego żądasz, oddam Ci wszystko, abyś tylko nie poszedł na zatracenie. Och, oszczędź tej boleści mnie, Twojemu boku. Tu jest gdzieś wpisane też i nasze powołanie. Powołanie każdej mszy, uczestnictwo w każdej mszy, nasza codzienność. Aby oszczędzić boleści sercu Boga. Pozytywnie mówiąc, aby przynosić Mu radość, zdobywając z Nim duszę Jego łzami i Jego krwią. Zdobywając duszę, zanosząc im łzy Jezusa i krew Jezusa, czyli miłość w tych łzach. Często słowa już nie wystarczą. Oto odsłona jednego z nurcików tego, co się dzieje w każdej mszy świętej. Dziś szczególnie sobie to uświadamiamy. Dziś szczególnie wchodzimy w to misterium. Wielki Czwartek. To dzieje się. To się dzieje. Nie bądźmy tylko widzami, jak w teatrze, ale bądźmy uczestnikami, bo jesteśmy zaproszeni na wieczerzę pańską.